Grażyna Bochenek, witam serdecznie. Nieprzypadkowo słyszą Państwo muzykę rodem z filmowego horroru. Co prawda nie o filmie grozy mowa będzie teraz, ale o literaturze, która także może sprawić, że w łóżku pod ciepłą kołdrą poczujemy strach. Gościem audycji Z grozą za pan brat będzie Stefan Darda, mieszkający w Przemyślu pisarz, którego czytelnicy porównują ze Stephenem Kingiem. Na rynku wydawniczym jest już dostępna po dłuższym oczekiwaniu powieść Bisy, trzecia część cyklu Czarny Wygon. To doskonała okazja, żeby przypomnieć początki pracy pisarskiej Stefana Dardy, no i zapytać o jego inspiracje oraz plany. Zapraszam więc na spotkanie z pisarzem Stefanem Dardą. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wiemy, że we wrześniu 2006 roku pan zaczął pisać swoje pierwsze opowiadanie. Ono nosiło wtedy tytuł Wyręby. No i opowiadanie samo z siebie trochę się zaczęło przekształcać w powieść i ta powieść wkrótce została wydana. Ja pamiętam, kiedy spotkaliśmy się właśnie po wydaniu Domu na Wyrębach i pan się wydawał trochę zdziwiony, że znaleźli się czytelnicy, że ta próba się powiodła, że książka jest, że jest czytana. No a dziś pan stał się ważną postacią w polskiej literaturze grozy, czy może literaturze fantastycznej, żeby to szerzej nazwać. Pięknie się rozwija ta pana już pewnie nawet nie można powiedzieć przygoda literacka, bo to coś chyba znacznie poważniejszego.
Tak, myślę, że rzeczywiście teraz można powiedzieć o tym, że jest to mój już po prostu zawód. Niemal już od 5 lat moje książki, najpierw jedna, potem dwie kolejne i teraz już tak jakby czwarta moja powieść pojawiła się na rynku i rzeczywiście trudno w inny sposób, w innych kategoriach to rozpatrywać niż właśnie w kategoriach tego, że jest to już mój po prostu zawód. Jest to moja praca zawodowa.
No właśnie, bo był pan w stanie sobie pozwolić na to, żeby rzucić pracę.
Tak, był to skok na głęboką wodę, myślę. Mam nadzieję, że nie do pustego basenu, <laughs> bo to jeszcze oczywiście może być różnie, może to się w różnych kierunkach rozwinąć. Natomiast wydaje mi się, że z perspektywy tych już niemal 2 lat, od kiedy już tylko i wyłącznie zawodowo zajmuję się pisaniem książek, z tej perspektywy mogę powiedzieć, że jestem bardzo zadowolony. Jeżeli miałbym jeszcze raz podejmować tę decyzję właśnie 2 lata temu, to ta decyzja byłaby dokładnie taka sama.
To jest ewenement na polskim rynku, bo jednak niewielu autorów sobie jest w stanie pozwolić na to, żeby zrezygnować z pracy zarobkowej i utrzymywać się z pisania.
Tak, to prawda, że przeważnie autorzy książek, pisarze w Polsce mają jakiś swój zawód główny, zarobkowy, a pisanie traktują jako dopełnienie, jako hobby. Natomiast ja pomyślałem sobie, że chciałbym tą moją, tak jak pani to na wstępie określiła, przygodę z literaturą potraktować bardzo poważnie, a A jeżeli się rozpraszam pomiędzy jakby dwa różne style życia, pomiędzy pracą etatową, a pomiędzy pracą autora książek, no to w tym wypadku cierpią tak jakby chyba obydwa te zajęcia. A wybrałem dlatego pisanie, że wydało mi się to jakąś ogromną szansą, którą pewnie niewiele osób w życiu dostaje. I bałem się tego, że za 5, 10, za 15 lat, kiedy się nie odważę zrezygnować z pracy na etacie i nie da się wrócić już wtedy do 2010-2011 roku i wtedy będę bardzo żałował. A myślę, że życie też polega na tym, że trzeba podejmować odważne decyzje.
A pan pracował w urzędzie celnym. To do literatury trochę daleko.
No dosyć daleko, tak.
Rozrasta się cykl Czarny Wygon o wiosce zagubionej w czasie, z której rozlewa się w świat ludzi zło. Bisy, które tutaj mamy przed sobą, niedawno wydane, to już jest część trzecia, kontynuacja losów dziennikarza Witolda Uchmana. No ale warto to powiedzieć czytelnikom, którzy nie znają wcześniejszych tomów, że ta powieść będzie niezrozumiała, jeśli nie mamy za sobą lektury tychże tomów, czyli właśnie Słonecznej Doliny i Starzyzny.
Szczerze powiedziawszy, najlepiej chyba jest czytać po kolei wszystkie części, żeby właśnie w trzeciej części Czarnego Wygonu, w bisach, w jakiś sposób wychwycić te wątki, które były już widoczne, które pojawiały się w Słonecznej Dolinie najpierw, a później w Starzyźnie. Czytelnicy ostatnio nawet wielokrotnie sygnalizowali, że zaczynali czytać bisy, ale tam powiedzmy na 30 stronie po prostu stwierdzali, że kompletnie nie wiedzą, o co chodzi i muszą wrócić do poprzednich tomów. To jest oczywiście z jednej strony niedogodność dla czytelników, a z drugiej strony też jest tak, że no, kiedy ten cykl zostanie zakończony, kiedy będzie już miał te 4 tomy, no to mam nadzieję, że czytelnicy kiedyś za kilka, za kilkanaście lat, kiedy będą właśnie się stykali z tym cyklem, będą go mogli przeczytać praktycznie od początku do końca za jednym razem, prawda? Natomiast no tutaj akurat, ponieważ ja na bieżąco pracuję nad tymi książkami, no to jest to dla czytelników niedogodność, ale z drugiej strony też jakoś specjalnie nie narzekają, że muszą sobie odświeżyć te poprzednie części.
Bo to jest też dowód na to, jak konsekwentne to jest zamierzenie, prawda? Tutaj wszystko się ze sobą po prostu wiąże.
No, chciałbym, żeby tak było. I to jest tak, że ja sam też pisząc właśnie bisy, musiałem często wracać do poprzednich części, żeby nie popełnić jakichś błędów, zarówno jeżeli chodzi o fakty, o postaci, jak i o czas, w którym rozgrywa się akcja poprzednich dwóch książek. Dlatego faktycznie jest to historia dosyć mocno, może nie powiedziałbym, że zagmatwana, ale wydaje mi się, że te wątki się przenikają w ten sposób, że aby je wychwycić w jakiś taki sposób satysfakcjonujący dla czytelnika, to właśnie dobrze jest to mieć na bieżąco, żeby po prostu pewne rzeczy nie umknęły. To jest książka, nad którą ja dosyć mocno, tak jakby jeżeli chodzi o warstwę taką logiczną i następstw wydarzeń w bisach i zresztą oczywiście bisy będą też miały <laughs> niebagatelny wpływ na to, co się będzie działo w czwartej części, w ostatniej części cyklu. Ale to właśnie jest tak, że tutaj bywają postaci, które wydają się zupełnie jakieś marginalne, a nagle się okazuje w którejś części, że ktoś staje się jednym z głównych bohaterów. Także taki mam zamysł, mam nadzieję, że kiedy to wszystko się zamknie w taki spójny cykl, to będzie to w jakiś sposób jeszcze bardziej, tak w cudzysłowie powiem, smakowało czytelnikom.
Ja mam wrażenie, że tutaj jest jeszcze więcej grozy. Spotyka się pan też z takimi opiniami?
Spotykam się z takimi opiniami, że ta groza jest inna. I zresztą takie było dokładnie moje zamierzenie. Wcześniej, o ile w tych dwóch pierwszych powieściach Czarnego Wygonu, czyli w Słonecznej Dolinie i w Starzyźnie, czytelnik dowiadywał się, że w jakiś tam sposób można się przedostać do innego wymiaru, ale to tak praktycznie go raczej nie dotyczy. Natomiast tutaj w trzeciej części już rzeczywiście ta groza, to zagrożenie wkracza w nasze czasy, dotyka osób, które są tak jakby, które są nam współczesne. I wydaje mi się, że jeżeli ktoś właśnie ten typ grozy preferuje albo bardziej go przeraża, to wydaje mi się, że właśnie w Bisach odnajdzie tą nutę właśnie troszeczkę bardziej taką rzeczywiście straszną.
Ale bo można by odnieść wrażenie, że to zło i właśnie ta groza, ona przychodzi gdzieś z zewnątrz do nas. Natomiast charakterystyczne dla pana książek jest to, że właściwie bohaterowie też sami nie wiedzą, czy oni czegoś złego nie zrobią, bądź już nie zrobili. I to zło może być też gdzieś w nich, prawda? To myślę, że też trochę zostawia w czytelniku niepokój.
Ja stawiam sobie za taki punkt honoru podczas pisania książek to, żeby one oprócz tej warstwy takiej fabularnej, którą mam nadzieję, która jest, mam nadzieję, łatwo dosyć przyswajalna, żeby jeżeli komuś się zechce troszeczkę bardziej wgłębić w psychologię moich bohaterów, żeby właśnie mógł odnaleźć jakieś drugie dno, czy drugą warstwę, na której to będzie mógł sobie tą książkę, którąkolwiek z tych dotychczas przeze mnie napisanych, rozpatrywać. I ja taką przeważnie, znaczy zawsze do tej pory, i myślę, że tak będzie w dalszym ciągu, że taką wskazówkę daję na samym początku książki, umieszczam motto, które potem się okazuje, że jest cytatem z jednego z bohaterów książki i to w jakiś sposób, mam nadzieję, że ukierunkowuje czytelnika, ale absolutnie nie staram się czegokolwiek narzucać, tylko tak delikatnie sugerować. Natomiast no faktycznie no, moi bohaterowie przeważnie nie są postaciami spiżowymi. Oni mają swoje słabości, nie tylko jakieś fizyczne ułomności, ale też jeżeli chodzi o charakter, mają... No wydaje mi się, że bardzo mi zależy na tym, żeby oni byli jak najbardziej wiarygodni, bo to wydaje mi, bo dzięki temu ta powieść, mimo że zawierające wątki fantastyczne, wydaje mi się, że dzięki temu jest trochę bardziej wiarygodna.
To nie są superbohaterowie, chociaż wyzwania, przed jakimi stają, no, to <laughs> są poważne.
No i to jest właśnie charakterystyczne, że tak jak tutaj mamy Uchmana, głównego bohatera cyklu Czarny Wygon, który jako postać jest taki, no trudno by było go właśnie nazwać jakimś bohaterem czy superbohaterem, a stają przed nim wyzwania i to nie są takie wyzwania, którym ktoś inny może podołać, tylko on musi się z nimi zmierzyć. No wcale nie ma na to za bardzo ochoty, ale w pewnym momencie tak czasami jak jest też w naszym życiu, że trzeba się zmierzyć wyzwaniami, które może nas przerastają, ale no takie jest życie i takie też jest życie moich bohaterów.
I na przykład lojalność wobec przyjaciela wygrywa.
Tak, na przykład tak. Mimo że często jest to bardzo trudne, że łatwiej by było pójść jakoś tam na skróty i dla własnej wygody wybrać inną drogę. Natomiast no, dobrze jest, kiedy dobro zwycięża, kiedy triumfuje nad złem, ale też nie przesądzam, że na pewno w czwartym tomie tak się stanie.
Pan sprawia wrażenie osoby bardzo sympatycznej, bardzo ciepłej, a pisze pan książki, które zaliczamy do literatury grozy. Czego panu w życiu brakuje na co dzień, że zgłębia pan ciemne rejony i właśnie je na kartach książki przywołuje?
Może to właśnie wynika z tego, że człowiek potrzebuje równowagi, że jeżeli ja jestem właśnie, tak jak pani określiła, pogodny na co dzień w takim bezpośrednim kontakcie, to może właśnie jakaś tam ciemna strona mojej natury w ten sposób się uzewnętrznia, że piszę takie mroczne książki. No, ale to jest tak, że chyba literatura grozy wydaje mi się, że bardzo dobrze nadaje się do zadań, które ja sobie stawiam przed samym sobą jako przed autorem. Czyli właśnie po pierwsze dobra, mocna fabuła, ale też coś trochę podobnie jak u Kinga. King też bardzo lubi się wgryzać tak dosyć mocno w te swoje postaci, jeżeli chodzi o rys psychologiczny, o zachowania, o analizę zachowań. Wydaje mi się, że tutaj akurat w jakiś sposób mnie on inspiruje, że wcale nie trzeba pisać jakimś nie wiadomo jak skomplikowanym językiem, żeby poruszać trudne i czasami no, bolesne sprawy. Ale w tych moich książkach wydaje mi się, że nie tylko jest groza, czasami jest też odrobina jakiegoś tam humoru, myślę. Czasami czytelnicy właśnie o domu na Wyrębach często się dowiaduję, że bardzo czytelnikom przypadły do gustu, o dziwo, opisy przyrody, które są <laughs> od czasów szkolnych raczej niezbyt lubiane, ale ja też zresztą starałem się jakoś tam nie przesadzać z nimi. Ale chciałem też oddać to, co mi się podoba właśnie w Pojezierzu Łęczyńsko-Włodawskim czy w Polesiu. I wydaje mi się, że to się w jakiś sposób udało, bo też mam sygnały, że osoby się wybierają, które czytały właśnie na przykład Dom na Wyrębach, wybierają się na Polesie, a z kolei osoby, które czytały te pierwsze części Czarnego Wygonu, już organizują wycieczki do Guciowa, bo to Guciów rzeczywiście na Roztoczu funkcjonuje jako wieś i tak jak jest opisane w moich książkach, więc to jest Tak jakby z jednej strony chce się dzielić tymi swoimi rejonami i do tego niepotrzebna jest groza, no ale właśnie ta szczypta grozy to właśnie zmieszanie tej sielskości, na przykład Roztocza, z czymś takim mrocznym, na zasadzie kontrastu wydaje mi się bardzo, no chciałbym, żeby tak przynajmniej było odbierane, jako coś naprawdę intrygującego.
No to wyobrażam sobie, że PTTK organizuje takie nocne wycieczki. Nocne najlepiej właśnie.
Być może panią zaskoczę, taka wycieczka nocna się odbyła w zeszłym roku, w sierpniu. Było przejście właśnie przez Słoneczną Dolinę, zahaczyliśmy o Czarny Wygon, potem szliśmy przez Guciów, no i tam jeszcze takimi dosyć mrocznymi lasami roztoczeńskimi do Bliżowa, który właśnie występuje już w tej nowej mojej książce, w Bisach. I wycieczka zaczynała się o godzinie około 11 wieczorem, a zakończyło się wszystko przed piątą. Także było chyba ze 40 osób, bo to w ramach konwentu takiego fantastyki, który się w Tomaszowie Lubelskim odbywa corocznie. Także zainteresowanie było dość spore. Wydaje mi się, że wrażenia też niezapomniane. Chociaż niektórzy narzekali, że trochę trzeba było dużo przejść, ale taka była formuła. Zresztą nie ja ją wymyśliłem, tylko organizatorzy, ale wydaje mi się, że z perspektywy czasu raczej pozostaną po tej wycieczce do Słonecznej Doliny miłe wspomnienia uczestnikom.
Odnoszę wrażenie, że ma pan i spore, o tym świadczą kolejne nakłady pana książek i przede wszystkim wierne grono swoich czytelników, żeby nie powiedzieć sympatyków, wyznawców może nawet, o pana książkach się dyskutuje, no i czeka się z utęsknieniem na kolejne.
Nie no, z wyznawcami to <laughs> nie przesadzajmy, no ale to jest, wydaje mi się, że te dzisiejsze czasy, w których żyjemy, w jakiś sposób wymuszają na autorze, albo przynajmniej na niektórych, na przykład na mnie, jakiś taki bliższy kontakt z czytelnikami.
Bo można odnieść wrażenie, że to jest nisza, prawda? Nie jest nisza literacka, ale też wdzięczna nisza.
Z jednej strony jest to nisza, natomiast ja z wielką radością stwierdzam, że te moje książki są czytane nie tylko przez fanów fantastyki, czy takich zdeklarowanych miłośników horroru, ale naprawdę z wielu różnych miejsc w Polsce docierają do mnie informacje, że czytają ludzie w różnym wieku, że czytają uczniowie gimnazjum, czytają studenci, czytają osoby dorosłe, czytają osoby starsze.
I te książki się podobają właśnie chyba przez to, że ta groza się pojawia jako pretekst w tych książkach. A tak naprawdę chodzi o opowiedzenie historii, o opisanie jakichś przeżyć bohaterów, ale właśnie w takim językiem nie męczącym, nie takim, nad którym będą się rozpływać znawcy, tacy, którzy będą doceniali stopień skomplikowania poszczególnych zdań. Natomiast ja od początku stawiam sobie za cel, za zadanie pisanie jak najbardziej przystępnym językiem, bo ja tak naprawdę piszę w ten sposób, w jaki chciałbym czytać książki. I właśnie wracając do tych osób, które są zainteresowane, no to przychodzą naprawdę do mnie, do bibliotek na przykład, jeżeli chodzi o spotkania autorskie, zaproszenie z różnych części kraju i naprawdę nie mam takiego przeświadczenia, że to są książki, które są skierowane do wąskiego grona odbiorców, jakichś charakterystycznych. Wydaje mi się, że chyba nawet może powiem więcej, że często w tych gronach takich miłośników fantastyki one się może nawet spotykają z mniejszym odbiorem niż właśnie gdzieś w bibliotekach, gdzieś chociażby w gminnych ośrodkach kultury, przy których często na przykład są biblioteki, w szkołach, są bardzo chętnie czytane przez uczniów. Więc wydaje mi się, że to ja sobie tak wyobrażam, że książka powinna żyć w ten sposób, że jest polecana, że jedna osoba poleca znajomym i do tego nie trzeba ani jakichś kosztownych nakładów na reklamę, bo to jest podstawa, bo to, że się jakąś książkę wypromuje, a potem ona oczywiście się sprzeda w jakimś tam dobrym nakładzie, no to co z tego, kiedy potem już czytelnik po nic innego danego autora nie sięgnie.
Tutaj mamy i warstwę psychologiczną, o której pan powiedział, i obyczajową. Jest osadzenie w polskich realiach bardzo mocne. Jest też bardzo charakterystyczne dla pana sięganie po motywy z ludowych opowieści.
Tak, bo ja uważam, że to jest taki obszar, który jest zupełnie niedoceniany w Polsce. To wydaje mi się, że my się trochę czasami wstydzimy tej swojej kultury, z której pochodzimy tak naprawdę, że bardziej nas fascynują jakieś rzeczy, które przychodzą do nas z zewnątrz.
Ekscytujemy się wampirami, eksploatowanymi zresztą bardzo przez pisarzy amerykańskich i ostatnio przez Hollywood, a nie pamiętamy o strzygach chociażby, prawda?
To jest doskonały przykład. Ja uważam, że wampir jest postacią, jeżeli się bierze ją dokładnie jak on wygląda, czyli stopień złożoności tej postaci fantastycznej, powiedzmy. To, w jaki sposób można podobno zostać wampirem, w jaki sposób wampiry w cudzysłowie żyją, to kiedy się to porówna do tak złożonej i niezwykle interesującej <laughs> postaci, jaką jest Strzyga, to w ogóle to nie jest ta liga, to jest zupełnie inna kategoria wagowa i nie ma w ogóle wątpliwości co do tego, która postać jest bardziej interesująca. Natomiast rzeczywiście Sami <laughs> niewiele wiemy o tych naszych wierzeniach niestety, a szkoda i wydaje mi się, że tak naprawdę dobrze by było, żeby polscy autorzy próbowali, bo tak sobie myślę czasami, czym moglibyśmy zainteresować czytelnika na Zachodzie na przykład. No to przecież nie tymi wampirami, którymi Zachód już jest tak wypełniony, że po prostu ma ich dość, a jeżeli czyta, no to czyta albo amerykańskich autorów, albo swoich rodzimych. Dlaczego mieliby sięgać po kolejne powieści o wampirach z Polski? Więc wydaje mi się, że właśnie oryginalność i coś nowego może być atrakcyjne na przykład dla odbiorcy w innych krajach, ale również i dla Polaków, ponieważ, tak jak wspomniałem wcześniej, niewiele wiemy o tych naszych wierzeniach.
A jest szansa, żeby na przykład europejscy czytelnicy się zapoznali z pana książkami?
Nie chciałbym zapeszyć, ale już w tej chwili coś na ten temat słychać.
To nie zapeszamy. Ja pamiętam jeszcze też pana zapowiedzi odnośnie książki, której akcja miałaby się toczyć w Przemyślu. Doczekamy się?
Tak, w ogóle to jest moje wielkie marzenie, też dla mnie wyzwanie ogromne, ale bardzo mocno bym chciał napisać książkę o Przemyślu, właśnie w takich klimatach trochę mrocznych, ale też, żeby można było sobie, jak to się mówi, rozpuścić pióro tym Przemyślem takim, który ja widzę na co dzień i który podobnie jak strzygi i <laughs> nasze rodzime jakieś tam potwory, jest naprawdę, no jest, nie wiem, co jest przyczyną tego, że Przemyśl jest tak niedoceniany jako miasto, do którego warto by przyjechać, w którym warto spędzać czas, bo przecież mamy do czynienia w Polsce z miastami takimi, które naprawdę do Przemyśla trudno by było porównać. Natomiast cieszą się ogromną modą może wśród turystów, może to o to chodzi. No nie wiem, trudno mi powiedzieć, z czego się bierze takie postrzeganie tego miasta, ale wydaje mi się, że takie inicjatywy, jak na przykład książka osadzona w mieście, to podobnie jak było z Sandomierzem, może też w jakiś sposób się przysłuży również Przemyślowi.
To by była akcja osadzona współcześnie, czy trochę tam sięgająca w głąb historii?
Akcja tej książki by się rozgrywała współcześnie, no ale oczywiście w Przemyślu nie mogłoby zabraknąć wątków historycznych i odniesień do historii tego miasta, ale nie, bez przesady, bez jakiegoś tam epatowania nadmiernego sprawami może mało ciekawymi dla czytelnika, ale jakieś takie właśnie wątki, które mogłyby zaintrygować kogoś, kto nigdy w Przemyślu nie był.
Czyli ja rozumiem, że najbliższe plany to jest czwarta część tego cyklu, a potem tak, już Przemyśl?
<laughs> Jeszcze wolałbym się nie deklarować, bo zadeklarowałem się, jeżeli chodzi o bisy, że gdzieś tam kiedyś będzie wydana ta książka, potem się dwa razy ta premiera opóźniała.
Wiem, że trochę nadwerężyłem chyba cierpliwość niektórych czytelników, ale no to trochę ze swojej winy, bo to było takie chcieństwo, bo ja chciałem, żeby ta książka się pojawiła w miarę szybko, natomiast nie jestem autorem, który pisanie traktuje jako wyścig z kalendarzem. Po prostu książka musi swoje gdzieś tam odleżeć w głowie, musi czas jakiś być pisana, musi potem być też porządnie jeszcze przed wydaniem. To już w zasadzie w dużej mierze nie jest moja rola, ale właśnie zredagowana, więc nie ma się co spieszyć. Lepiej jest, żeby książka się pojawiła o rok za późno niż o 2 dni za wcześnie. Natomiast faktycznie, no Przemyśl, myślę, że wkrótce. Na pewno jedna z dwóch, może z trzech kolejnych pozycji to będzie właśnie książka, która będzie zlokalizowana w Przemyślu.
No to co zrobić? To czekamy. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Bardzo dziękuję.
Gościem audycji Z grozą za pan brat był Stefan Darda, mieszkający w Przemyślu pisarz, autor powieści grozy, którego liczba czytelników stale i systematycznie rośnie, chyba po prostu lubimy się bać. Audycję zrealizował Jerzy Dziobak, a opracował muzycznie Andrzej Sroka. Grażyna Bochenek, dziękuję za uwagę. Życzę spokojnego wieczoru.